Chciałbym podzielić się z Tobą Słowem Bożym, które przynosi niezwykłe przesłanie nadziei i pokoju. W Psalmie 103 czytamy: Błogosław, duszo moja, Pana, i wszystko, co we mnie jest, błogosław Jego święte imię. Błogosław, duszo moja, Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach, On przebacza wszystkie Twoje winy, leczy wszystkie choroby, wyciąga Twoje życie z grobu, otacza miłością i miłosierdziem, napełnia Cię dobrami, abyś się odnowił jak orły. Te słowa Dawida są przepełnione głęboką refleksją nad wielkością i miłosierdziem Boga, przypominając nam, abyśmy wielbili Go całym sercem. Psalm ten jest szczególnie potężny, ponieważ Dawid nie tylko modli się, ale niejako rozmawia sam ze sobą, zachęcając swoją duszę, aby całkowicie oddać się chwale Bożej. Dawid zdaje sobie sprawę, że nie wystarczy wielbić Pana tylko połowicznie, z rozproszonym umysłem. On wie, że trzeba wielbić Boga z całego serca, umysłu, duszy i ciała, z każdą uncją energii, pasji i oddania. Żądaj sobie teraz pytanie, czy oddajesz chwałę Bogu z pełnym zaangażowaniem? Czy wielbisz Go z całej swojej siły, z wiarą i pasją? Czy Bóg nie jest godzien naszej pełnej uwagi, naszej miłości, oddania, czasu i energii? Dawid wzywał swoją duszę do oddania Bogu wszystkiego. A my, czy nie powinniśmy robić tego samego? Zachęcam Cię dzisiaj, abyś każdego dnia poświęcał czas na modlitwę i uwielbienie Boga. Zbyt często nasze uwielbienie jest letnie, a Bóg zasługuje na naszą pełną, całkowitą i niepodzieloną uwagę. Każdy dzień daje nam nowe powody, by dziękować Bogu. Już sam fakt, że możesz słuchać tego przesłania, jest dowodem Jego miłosierdzia. Masz życie, oddychasz, masz słuch, to wystarczające powody, by wielbić Pana. Możesz mieć swoje trudności, ale czy są one większe niż miłość i moc Jezusa Chrystusa? Nie zatrzymuj dla siebie chwały, która należy się Jemu. Psalm 103 może stać się Twoim codziennym hymnem. Błogosław, duszo moja, Pana, i wszystko, co we mnie jest, nie zapominaj o Jego dobrodziejstwach. Teraz, zwracając się do Boga, módlmy się. Drogi Panie Jezu, dzisiaj wielbię Twoje święte imię z całego serca i duszy. Ty jesteś Bogiem nieskończenie potężnym, większym niż cokolwiek, co istnieje na ziemi. Wielbimy Cię za to, że przebaczasz nasze grzechy, że codziennie ofiarowujesz nam swoje miłosierdzie, dając nam szansę na pokutę i odnowienie przez Twoją krew. Wielbimy Cię za to, że uzdrawiasz nas nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie i duchowo. Ty jesteś tym, który ratuje nasze życie przed zagładą i otaczasz nas swoją miłością i miłosierdziem.
Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją dobroć, za każdą chwilę życia, którą nam darujesz. Twoje słowo mówi, że jak daleko wschód od zachodu, tak daleko oddalił od nas nasze grzechy i jak ojciec okazuje litość swoim dzieciom, tak Pan lituje się nad tymi, którzy się Go boją. Nie zasługujemy na tak wielką miłość, a mimo to Ty codziennie obdarzasz nas swoim miłosierdziem. Chociaż nie możemy w pełni odwzajemnić tego, co dla nas robisz, ofiarujemy Ci naszą chwałę, wdzięczność i uwielbienie. Będę błogosławić Pana całym sercem, ciałem i duszą. Zaufam Tobie, Jezu, i będę wielbić jedynie Twoje święte imię. Modlę się, aby Twoja mocna ręka ochraniała mnie i moją rodzinę. Modlę się o bezpieczeństwo i ochronę dla każdego członka mojej rodziny, aby Twoja krew otoczyła nas tarczą. Deklaruję, że bramy piekielne nie zwyciężą nad nami, ponieważ oddajemy nasze życie w Twoje miłosierne ręce, Panie Jezu. Tylko w Twoich ramionach znajdujemy prawdziwy spokój, nadzieję i siłę na przyszłość. Pokrywam krwią Jezusa każdy zakamarek mojego domu, każdą framugę drzwi i okna, prosząc o Twoją ochronę. Niech ogień Twojej obecności otacza nas każdego dnia, a zwłaszcza podczas snu. Modlę się, aby celem mojej duszy było nieustanne wielbienie Ciebie, mój Zbawicielu. Ty chronisz mnie przed rozproszeniem i zniechęceniem, które mogą pochodzić od diabła. Strzeżesz mnie przed wpływem pesymistów i negatywnych ludzi. Spraw, aby moje serce było skupione wyłącznie na Tobie, Panie Jezu. Ojcze, proszę, chroń mnie nawet przed moimi własnymi cielesnymi pragnieniami i myślami, które nie przynoszą Ci chwały. Twoje słowo, w Ewangelii Jana godzina 4:24, mówi, że Bóg jest duchem, a ci, którzy Go czczą, muszą czcić Go w duchu i prawdzie. Proszę, Duchu Święty, naucz mnie, jak czcić Boga w duchu i prawdzie. Naucz mnie, jak uwielbiać Go w taki sposób, abym mógł doświadczyć pełni Jego obecności. Niech nic mnie nie oddzieli od Ciebie, Ojcze. Przybliż mnie do siebie i pomóż mi chodzić w posłuszeństwie Twojemu słowu, a nie poddawać się moim emocjom. Chwała i cześć niech będą Tobie na wieki wieków. Dziękuję Ci, Ojcze, że wysłuchałeś mojej modlitwy i modlę się w imię Jezusa. Amen. W moim życiu były chwile, kiedy wydawało się, że nie pokonam trudności przede mną. Były momenty, kiedy góra była zbyt wysoka, a morze zbyt przerażające. Ale mimo tych trudności, Bóg wiernie otworzył przede mną drogę tam, gdzie wydawało się, że nie ma żadnej możliwości. On zapewnił mi wszystko, czego potrzebowałem i podtrzymał mnie swoją łaską.
Dlatego zachęcam Cię, abyś postępował zgodnie z tym, co mówi Psalm 105, werset 2, śpiewaj Mu, śpiewaj psalmy, rozgłaszaj wszystkie Jego cudowne dzieła. Jeśli Bóg uczynił coś dla ciebie, a On na pewno uczynił coś dla każdego z nas, musimy Go wielbić i mówić o Jego cudach. Jako dzieci Boże, codziennie potrzebujemy Jego miłosierdzia, łaski, przychylności i, przede wszystkim, Jego ochrony. Nieważne, jak bardzo jesteś utalentowany lub bogaty, nigdy nie będziesz w stanie sam się obronić przed duchowymi atakami. Diabeł jest przebiegły, a jego ataki są nieustanne. Dlatego Psalm 34, 19 przypomina nam, wiele nieszczęść spada na sprawiedliwego, lecz Pan ze wszystkich go wyzwala. W naszym życiu napotkamy wiele wyzwań. Będziemy stawać przed przeszkodami, zwłaszcza gdy się starzejemy. Jednak jedną rzeczą, którą musimy zawsze pamiętać, jest to, że Pan wyzwoli nas ze wszystkich trudności. Nie z powodu naszych zdolności, nie dzięki naszym przyjaciołom czy inteligencji. Tylko Bóg Wszechmogący może nas ocalić ze wszystkich cierpień. Tylko Jezus Chrystus ma moc, aby odwrócić każdą strzałę, którą wróg w nas kieruje i zniweczyć wszystkie złe plany skierowane przeciwko nam. Nasze codzienne podejście powinno być pełne wdzięczności i uwielbienia. Od chwili, gdy wstajemy, aż do momentu, gdy idziemy spać, powinniśmy żyć z wdzięcznym sercem, uznając, że jesteśmy pod ciągłą opieką Boga. Cieszmy się, bo jako dzieci Boże jesteśmy chronieni przez zastępy aniołów. Zastanów się teraz, ile razy wchodziłeś do gabinetu lekarskiego i żądałeś pokazania jego kwalifikacji, zanim pozwoliłeś mu się leczyć. Czy kiedykolwiek pytałeś lekarza o jego wykształcenie, zanim zaufałeś jego umiejętnościom? Podobnie, czy gdy oddajesz samochód do naprawy, prosisz mechanika o dowody jego kompetencji, zanim mu zaufasz? Prawda jest taka, że często bez pytania ufamy ludziom i usługom, które nam oferują, nie zastanawiając się nad ich zdolnościami. Jednak najlepszy lekarz może się mylić, nawet najbardziej doświadczony mechanik może popełnić błąd, a najinteligentniejszy nauczyciel nie ma pełnej wiedzy. Wszyscy są w jakiś sposób ograniczeni. Jest jednak ktoś, kto nie popełnia błędów, ktoś, którego ręce są tak doskonałe, że wszystko, czego dotknie, staje się doskonałe. Tym kimś jest Bóg, nasz Stwórca, którego mądrość i wiedza są nieskończone. On nigdy się nie myli. Jego wszechwiedza przekracza nasze zrozumienie, a Jego moc nie ma granic. Prorok Jeremiasz w rozdziale 32, werset 17, mówi: Ach, Panie Boże! Oto Ty uczyniłeś niebo i ziemię swoją wielką mocą i wyciągniętym ramieniem, nic nie jest dla Ciebie zbyt trudne. Rzeczywiście, dla naszego Boga nie ma rzeczy niemożliwych. On ma kontrolę nad wszystkim. Żadna sytuacja ani trudność nie są poza Jego zasięgiem. Jest Panem czasu i wieczności. Dlatego nasza ufność musi być mocno zakorzeniona w Nim i tylko w Nim. Bez względu na to, przed jakim wyzwaniem stoisz dzisiaj, pamiętaj, nasz Bóg jest wierny i potężny, aby wyzwolić nas ze wszystkich trudności.
Bóg jest wieczny i sprawiedliwy i nie ma nikogo, kto mógłby się z Nim równać. Dlatego zachęcam Cię, abyś nie polegał na własnym rozumieniu, ale raczej poddał wszystkie swoje drogi Panu, bo On jest większy. Jest większy niż jakiekolwiek trudności, z którymi możesz się zmierzyć i przewyższa każdą górę, która może stanąć na Twojej drodze. Mając to na uwadze, zwróćmy się ku temu, który jest doskonały, wszechwiedzący, wszechobecny i wszechmogący. Panie Boże, w Twoim słowie w Księdze Jeremiasza 32, 27 mówisz: oto ja, Pan, Bóg wszelkiego ciała. Czy jest coś, co byłoby dla mnie zbyt trudne? Oczywiście, że nie. Nic nie jest zbyt trudne dla Ciebie, Panie, dlatego oddajemy Ci chwałę, zaszczyt i uwielbienie. Jesteś władcą wszechświata, stwórcą wszystkiego, a Twoje drogi są pełne boskości. Wiem, że nawet najtrudniejsze walki, które napotykamy w życiu, są niczym dla Ciebie, bo jesteś potężniejszy niż wszystko, co nasze oczy mogą dostrzec. Czasami nasze oczy widzą trudności, które nas przytłaczają, ale nasza wiara dostrzega Boga, który może nas wyciągnąć z najgłębszych otchłani i postawić na stałym, wysokim gruncie. Panie, Twoje słowo mówi, że dla Ciebie nic nie jest niemożliwe, chociaż dla człowieka tak. Ty, Królu Jezusie, jesteś większy niż każdy napotkany problem, większy niż wszystkie bogactwa tego świata. Bywa, że moje oczy widzą brak, lecz moja wiara widzi Ciebie, mojego dostawcę. Czasami moje oczy dostrzegają chorobę, ale wiara widzi w Tobie uzdrowiciela. W chwilach niebezpieczeństwa, które widzą moje oczy, wiara przypomina mi, że Ty, Jezusie, jesteś moim obrońcą. Dziś, Panie, oddaję Ci chwałę, bo Pismo Święte mówi, że Ty jesteś Bogiem, który może uczynić o wiele więcej, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Dlatego zasługujesz na uwielbienie, nawet gdy trwam w wierze, oczekując na cudowną interwencję w moim życiu. Uwielbiam Cię, Panie, za Twoją nieskończoną miłość i miłosierdzie. Twoja łaska jest nieopisana, a Twoja wielkość przewyższa wszystko, co znamy. Psalm 150, werset 2, mówi: chwalcie Go za Jego potężne czyny, chwalcie Go za Jego wielką potęgę. Ty, Boże, jesteś wielki i godzien najwyższej chwały. Modlę się, abyś zawsze był najgłębszą miłością w naszych sercach, abyś był centrum naszych pragnień. Błogosławię Cię, Panie, z całej mojej duszy i nie zapomnę o wszystkich Twoich dobrodziejstwach. Ty odpuściłeś wszystkie moje grzechy i uleczyłeś wszystkie moje choroby. Uwielbiam Cię, Jezusie, bo odkupiłeś moje życie z otchłani. Wyciągnąłeś mnie z ciemności i koronowałeś swoją niekończącą się miłością oraz miłosierdziem. Gdy nic innego nie mogło mi pomóc, to właśnie Twoja miłość podniosła mnie na duchu. Boże, zasługujesz na wszelką wdzięczność, wszelką cześć i wszelkie uwielbienie. Jesteśmy narodem wybranym, królewskim kapłaństwem, świętym ludem, który wyprowadziłeś z ciemności do swojej cudownej, chwalebnej światłości. Dziękuję Ci, Boże, za Twoją niezrównaną miłość, za pokój, który mnie wzmacnia i za radość, która odnawia moje serce.
Trwam w wierze, oczekując na potężne działanie Twojej ręki w moim życiu. Dziękuję Ci za wysłuchanie tej modlitwy, w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Boże, wyprowadziłeś mnie z najciemniejszych chwil mojego życia. Podniosłeś mnie, obsypując niekończącą się miłością i miłosierdziem. Kiedy nic innego nie mogło mnie uratować, to Twoja miłość była tym, co mnie podniosło. Ty, Panie, jesteś godzien wszelkiej wdzięczności i czci, bo to Ty nas stworzyłeś. Uczyniłeś nas wybranym pokoleniem, królewskim kapłaństwem, świętym narodem, ludem wybranym. Dziękuję Ci, Boże, że wyprowadziłeś nas z ciemności ku Twojemu wspaniałemu i pełnemu chwały światłu. Ojcze, Twoja pokój mnie wzmacnia, a Twoja radość mnie karmi i odnawia. Trwam w wierze i oczekiwaniu na potężne działanie Twojej ręki w moim życiu. Dziękuję Ci, Boże, że wysłuchałeś tej modlitwy. Modlę się w imię Jezusa. Amen. W liście do Rzymian 5:8 czytamy: Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że Chrystus umarł za nas, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. Zastanów się nad tym, gdy byliśmy grzesznikami, Chrystus umarł za nas. Gdy ty i ja Go odrzucaliśmy, On nas kochał. Gdy odwracaliśmy się od Niego, On nadal nas miłował. W Ewangelii Jana 15, 11-13 Jezus mówi: to wam powiedziałem, aby moja radość była w was i aby wasza radość była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości niż ten, kto oddaje życie za swoich przyjaciół. Może ktoś, kogo kochałeś, opuścił cię, ale zapewniam cię, że Jezus Chrystus nigdy cię nie opuści. Może zostałeś zdradzony przez kogoś, komu ufałeś, ale Jezus Chrystus nigdy cię nie zawiedzie. Może ktoś, na kogo liczyłeś, odrzucił twoją miłość, ale Jezus Chrystus nigdy cię nie odrzuci. On zna twoje imię, zna nawet liczbę włosów na twojej głowie i troszczy się o ciebie. Pamiętaj jednak, że Boża miłość do ciebie nie jest wymówką, by dalej żyć w grzechu. Oczywiście Bóg cię kocha, ale to właśnie przez tę wielką miłość wzywa cię do nawrócenia. Chce, abyś oparł się na Nim, szukając siły i łaski, by żyć w świętości. Boże, dziękuję Ci za to, że jesteś naszym Zbawicielem, że przyszedłeś na ziemię z miłości, że umarłeś na krzyżu, aby nas zbawić. Wielbię Cię za tak wielką, nadprzyrodzoną miłość, której nigdy nie będę w stanie odwzajemnić. Boże Wszechmogący, jak wielka jest Twoja miłość, że oddałeś swojego jedynego Syna, abyśmy nie zginęli, ale mieli życie wieczne. Niczym nie zasłużyłem na to, ale Ty ofiarowałeś swojego Syna za mnie. Twoje słowo mówi w Księdze Jeremiasza 1:5, zanim Cię ukształtowałem w łonie matki, znałem Cię, zanim się narodziłeś, poświęciłem Cię. Dziękuję Ci, Boże, za Twoją niezrównaną miłość i za to, że zaspokoiłeś moje największe potrzeby, potrzebę bycia kochanym bezwarunkowo. Ty, Boże, znasz wszystkie moje sekrety, widzisz wszystko, co robię, zarówno w świetle, jak i w ciemności.
Pomimo moich błędów, zdecydowałeś się ofiarować mi swoją miłość, łaskę i miłosierdzie. Jak pisze apostoł Paweł w liście do Rzymian 8, 38-39, jestem przekonany, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani demony, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani jakiekolwiek moce, ani wysokość, ani głębokość, ani nic innego w całym stworzeniu nie będzie w stanie oddzielić nas od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją wierność. Gdy tylko Cię potrzebowałem, zawsze byłeś przy mnie. Gdy wołałem do Ciebie, słyszałeś moje modlitwy. Dziękuję za Twoją niezmierzoną miłość, miłosierdzie i łaskę, których doświadczyłem, mimo że nie zasługiwałem na nie. Panie, Twoja obecność jest najbezpieczniejszym miejscem, w jakim możemy być. Razem z wszystkimi, którzy teraz słuchają, modlimy się, by Twoja obecność nas osłaniała każdego dnia. Niech Duch Święty pomoże nam zrozumieć ogrom Twojej miłości i nigdy jej nie brać za pewnik. Zwracamy się do Ciebie, szukając siły i wskazówek. To do Ciebie zwracamy się, szukając ochrony i zachowania. To w Tobie szukamy zaopatrzenia, miłosierdzia i przewodnictwa. Ukochany Panie, nasze możliwości są ograniczone. Szukałem wewnątrz siebie siły, ale nie jestem wystarczająco silny. Szukałem wewnątrz siebie wskazówek, ale brak mi mądrości. Próbowałem znaleźć wewnętrzną motywację i radość, ale Panie, prawdziwa radość pochodzi tylko od Ciebie. Nasze prawdziwe powołanie i sens życia znajdujemy wyłącznie w Tobie. Kiedy z pokorą zbliżamy się do Twojego słowa, tak jak mówi Psalm 119, wersety 36-38, nakłoń moje serce ku Twoim świadectwom, a nie ku zyskowi i zazdrości. Odwróć moje oczy od próżności, od wszystkich rzeczy światowych, które nie mają znaczenia, bym mógł skupić się na Twoich priorytetach, odnów moją duszę w Twoich drogach. Prosimy Cię, byś odwrócił nasze oczy od tego, co bezwartościowe i skierował je na to, co wieczne, Boże. Pomóż nam, aby nasz umysł był skoncentrowany na Chrystusie, a oczy skierowane na Jezusa. Gdy patrzymy na Ciebie, nasz Mistrzu, widzimy, że zmieniasz nasze życie, podnosisz nas z najniższych punktów i używasz nas do swojej chwały. Prosimy, pomóż nam zachować oczy utkwione w Jezusie, bo gdy tylko zaczniemy się rozpraszać i patrzeć na otaczający nas świat, popadamy w niepokój o rzeczy, które są tymczasowe. Rzeczy tego świata nie mają znaczenia w porównaniu z tym, co przygotowałeś dla nas, Ojcze. Ojcze Niebieski, nasze zdolności są ograniczone, lecz Ty jesteś nieograniczony. Nie widzimy przyszłości naszymi ziemskimi oczami, dlatego ufamy temu, który trzyma w swoich rękach przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Biblia mówi w 2 Koryntian godzina 4:18, nie patrzymy na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne. To, co widzialne, jest przemijające, ale to, co niewidzialne, jest wieczne.
Dlatego skupiamy się na Tobie, Panie Jezu, autorze i dokończycielu naszej wiary. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za Twoją nieskończoną dobroć i miłosierdzie, które okazujesz nam jako swoim dzieciom. Twoje słowo mówi, że nawet włosy na naszych głowach są policzone, tak wielka jest Twoja miłość do nas. Dziękujemy Ci za to, że jesteś zawsze blisko, zawsze wierny. Wiesz, kim jesteśmy i co przeżywamy, i dlatego ufamy Tobie, ponieważ Twoje słowo w Hebrajczyków 10, 23-25 mówi, abyśmy trzymali się mocno wyznania naszej nadziei, bez wahania, bo ten, który obiecał, jest wierny. Zachęcajmy się nawzajem, szczególnie w obliczu zbliżającego się powrotu Chrystusa. Zachęcam Was dzisiaj, abyście oddali swoje troski w ręce Boga. Cokolwiek przeżywacie, Pan ma ostatnie słowo w waszym życiu. Nie poddawajcie się, nie traćcie nadziei. Modlę się, aby Duch Święty nie pozwolił wam zboczyć z drogi, ale abyście mieli oczy skupione na Jezusie Chrystusie. W Rzymian godzina 8:37 czytamy, w tym wszystkim jesteśmy więcej niż zwycięzcami przez tego, który nas umiłował. Więc trwajcie w wierze, wiedząc, że Bóg jest z wami i pomoże wam przetrwać wszelkie przeciwności. Nie zapominajcie o obietnicach Boga. Psalm 34, 6 mówi, ten biedny zawołał, a Pan go usłyszał i wybawił ze wszystkich jego ucisków. Bóg nas słyszy i odpowiada na nasze modlitwy. Nie pozwól, aby wróg wmówił ci, że Bóg jest zbyt zajęty, aby słuchać twoich modlitw. Nasz Bóg nie śpi, nie drzemie, On zawsze nas słyszy i działa zgodnie z Jego słowem. Przypowieści 3, 5-6 wzywają nas do zaufania Panu całym sercem i nie polegania na własnym zrozumieniu. Bóg będzie prostował nasze ścieżki i usuwał przeszkody. Nawet jeśli teraz nie widzisz wyjścia, ufaj, że Bóg ma plan. Obiecał nam, że poprowadzi nas przez najtrudniejsze momenty. Psalm 9, 9 mówi, że Pan jest schronieniem dla uciśnionych i bezpiecznym miejscem w czasach niepokoju. Kiedy wszystko wokół nas się wali, możemy być pewni, że Bóg jest naszym schronieniem. Kiedy wróg przychodzi jak powódź, Duch Pana podnosi sztandar przeciwko niemu. Bóg jest naszym schronieniem i naszą ochroną. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoje miłosierdzie i pokój, które przewyższają wszelkie zrozumienie. Dziękujemy za Twoją niezmienną miłość i za to, że zawsze jesteś przy nas. W Twojej obecności znajdujemy radość, której świat nie może nam dać. Moje poczucie spokoju i bezpieczeństwa pochodzi wyłącznie od mojego Pana, mojego obrońcy. Tylko On jest zdolny zniweczyć każdy zły plan, jaki diabeł mógł przeciwko mnie uknuć. Panie Jezu, objaw przede mną wszystkie pułapki i przeszkody, jakie zostały postawione na mojej drodze. Moje zaufanie pokładam w Tobie.
Ufam Ci i wiem, że jeśli pozostanę blisko Ciebie, jeśli będę żył w Twojej obecności, to Twoja ochrona otoczy mnie całkowicie, od stóp do głów. Bo jeśli Ty, Boże, jesteś po mojej stronie, któż może stanąć przeciwko mnie? Wzmocnij moją wiarę, Panie, abym stał się wiernym, odważnym i pełnym mocy chrześcijaninem, żyjącym z autorytetem dziecka Bożego. Twoje słowo, Boże, mówi w 2 Koryntian 1, 3-4, Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który pociesza nas we wszelkich uciskach naszych, abyśmy i my mogli pocieszać tych, którzy są w jakichkolwiek utrapieniach, tą pociechą, którą sami jesteśmy pocieszani przez Boga. Zwracam się do Ciebie, szukając pociechy, oparcia i wsparcia, Boże, który słyszysz moje modlitwy. Ty, który odpowiadasz na wołania mojego serca, Ty, który słyszysz mój głos, kiedy jestem w niebezpieczeństwie. Obietnice zawarte w Twoim słowie są moją siłą i nadzieją. Dziękuję Ci, Panie, że nigdy mnie nie opuścisz ani nie zostawisz. Dziękuję, że jesteś moim schronieniem i ochroną. Modlę się w imię potężnego Jezusa Chrystusa i wyrażam wdzięczność za każdą wysłuchaną modlitwę. Kiedy kończysz swój dzień, chciałbym podzielić się z Tobą Słowem Bożym. Psalm 103 mówi: Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, błogosław Jego święte imię. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On odpuszcza wszystkie Twoje winy, leczy wszystkie Twoje choroby, ratuje Twoje życie od grobu, otacza Cię łaską i miłosierdziem, nasyca dobrami Twoje życie, także odradza się młodość Twoja jak u orła. Ten psalm jest dla mnie niezwykle potężny, ponieważ Dawid mówi do swojej własnej duszy, aby z całego serca wielbić Boga. Zdaję sobie sprawę, że chwalić Boga z połową serca, z rozproszonym umysłem, to za mało. Dawid doskonale rozumiał, że musi dać Bogu wszystko swoje serce, umysł, ciało i duszę. To pytanie warto zadać każdemu z nas, czy wielbisz Pana z całych sił? Czy oddajesz Mu chwałę ze wszystkich swoich sił, wiary i pasji? Bo czyż On nie jest godzien pełnej uwielbienia i oddania? Bóg jest godzien naszej pełnej, absolutnej adoracji, naszego czasu, energii i całkowitego zaangażowania. Dawid wołał do swojej duszy, aby oddawała Panu wszystko, co miała. Czy i my nie powinniśmy czynić tego samego? Chciałbym zachęcić Cię dzisiaj, abyś codziennie wielbił Pana, bo zbyt często czynimy to bez należytej gorliwości. Bóg zasługuje na wszystko, co mamy. Nawet jeśli mamy problemy, zawsze znajdziemy powód, by Go chwalić chociażby za dar życia, za to, że mamy oddech, za nasze zdrowie i możliwości. Psalm 103 niech będzie Twoim hymnem. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co we mnie, błogosław Jego święte imię. Panie, Ty jesteś godzien całego naszego uwielbienia, ponieważ to Ty, Boże, uczyniłeś nas narodem wybranym, królewskim kapłaństwem, świętym ludem, oddanym Tobie.
Dziękuję Ci, Ojcze, za to, że wyprowadziłeś nas z ciemności do Twojego cudownego światła. Czuję, jak Twoja nieskończona radość napełnia mnie nową siłą, a pokój, który od Ciebie pochodzi, daje mi poczucie bezpieczeństwa. Niezłomnie trwam w wierze, oczekując, że Twoja potężna ręka będzie działać w moim życiu. Dziękuję, Boże, że wysłuchujesz moich modlitw. Modlę się w imieniu Jezusa. Amen. Jak mówi list do Rzymian 5:8, Bóg okazuje swoją miłość do nas przez to, że Chrystus umarł za nas, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. Zastanów się nad tym, On oddał życie za nas, nawet kiedy trwaliśmy w grzechu. Podczas gdy odrzucaliśmy Go, On nas kochał. W Ewangelii Jana 15, 11-13 Jezus mówi: to wam powiedziałem, aby moja radość była w was i aby wasza radość była pełna. Moje przykazanie jest takie, miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, aby ktoś oddał życie za swoich przyjaciół. Nawet jeśli w życiu zostałeś opuszczony przez kogoś, kogo kochałeś, wiedz, że Jezus Chrystus nigdy cię nie opuści. Może zostałeś zdradzony przez kogoś bliskiego, ale Chrystus nigdy nie zdradzi twojego zaufania. Może doświadczyłeś odrzucenia, ale Jezus nigdy cię nie odrzuci. On zna twoje imię i troszczy się o ciebie. Jednak miłość Boga nie jest powodem do trwania w grzechu. Przez tę ogromną miłość Bóg chce, abyśmy się nawrócili i szukali w Nim siły do życia w sprawiedliwości. Jezus przyszedł na ziemię z miłości do nas, został ukrzyżowany, abyśmy mogli być zbawieni. Jak wielka jest Jego miłość, jak nieskończone Jego miłosierdzie. Chociaż na to nie zasługujemy, On ofiarował swego Syna, abyśmy mieli życie wieczne. W Księdze Jeremiasza 1:5 jest napisane: zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Dziękuję Ci, Boże, za Twoją nieustającą miłość i opiekę. Ty znasz każdy szczegół naszego życia, nawet te najciemniejsze sekrety, ale mimo to oferujesz nam swoją bezgraniczną łaskę. Jak mówi list do Rzymian 8, 38-39, nic nie jest w stanie nas oddzielić od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie. Panie, dziękuję Ci za to, że codziennie jesteś przy mnie, że wysłuchujesz moich modlitw i otaczasz mnie swoją łaską. Nawet w trudnych chwilach mogę polegać na Twojej wierności. Proszę, aby Twoja obecność otaczała mnie i wszystkich, którzy się modlą razem ze mną. Panie, jesteś naszą ochroną, naszym przewodnikiem. Pomóż nam dostrzec głębię Twojej miłości i żyć tak, aby zawsze Cię czcić, unikać grzechu i miłować sprawiedliwość. Dziękuję, Jezu, za Twoją wierną miłość, za to, że nigdy nas nie opuszczasz, a Twoje słowa napełniają nas nadzieją.
Jak mówi Księga Sofoniasza godzina 3:17, Pan, Twój Bóg, jest pośród Ciebie, mocarz, który zbawia. On raduje się Tobą i w swojej miłości nie wypomina Ci Twoich błędów, ale śpiewa nad Tobą z radością. Panie, wywyższam Twoje imię na wieki i składam Ci chwałę za to, że wysłuchujesz tej modlitwy. W imieniu Jezusa, amen. Dzisiaj, Panie Jezu, patrzymy na Ciebie z wiarą, prosimy o Twoją ochronę i prowadzenie. W Tobie odnajdujemy prawdziwą radość, nasze serca pragną być blisko Ciebie. Proszę, abyś pomagał nam skupiać się na Tobie, odwracając nasze oczy od pokus i trosk tego świata. Pomóż nam widzieć to, co wieczne, a nie to, co przemijające.